Car assistance, pomoc samochodowa, pomoc na miejscu zdarzenia dotychczas w większości kojarzy się nam z holowaniem, z przyjazdem lawety, odholowaniem w bliżej nieokreślonym, do bliżej nieokreślonego miejsca. Jednak w chwili obecnej Car Assistance to szereg usług realnej pomocy na drodze, szereg usług asystenckich, które zapewnią nam pomoc w sytuacjach najbardziej nieprzewidywanych i najmniej oczekiwanych przez nas. Niech przykładem tego będzie historia, którą Państwu opowiem. Wracamy z wakacji, jest koniec wakacji, wracamy ze słonecznej Chorwacji, opaleni i zadowoleni, mijamy właśnie Bratysławę i nagle trach. Poważna awaria, prawdopodobnie skrzyni biegów, unieruchamia nas. Zjawia się natychmiast policki, policjant słowacki i mechanik i próbują się porozumieć. I tu się okazuje, że mamy pierwszy problem. Kto by przypuszczał, że po słowacku kapota to pokrywa silnika. Zaczynają się kolejne problemy, trzeba zorganizować sobie holowanie, to jest um, ileś tam euro do granicy, bo tylko tam nas odholują. Potem kolega kolegi, znowu musimy zorganizować sobie holowanie uszkodzonego pojazdu, a co z rodziną? Musimy wypożyczyć pojazd zastępczy, to też koszty. I tych koszty się mnożą, ponieważ bez żadnego ubezpieczenia assistance musimy sobie radzić sami i wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze i zapomnijmy w tym momencie, jakie piękne były wakacje. A przecież może być zupełnie inaczej. Mając e, pakiet usług e, assistance, na przykład w Hestia Car Assistance Prestige, w nowym, e, w nowej odsłonie assistance, e, możemy już na miejscu zdarzenia zadzwonić do centrum alarmowego, e, porozumieć się po niemiecku lub po angielsku przy pomocy tłumacza, zorganizować holowanie, aż pięćset kilometrów mamy dostępne w tym pakiecie, w związku z czym uda nam się scholować w okolice Krakowa. Tam mamy swój warsztat, który naprawi nam pojazd. W tym czasie e, centrum alarmowe wynajmie nam pojazd zastępczy aż na czternaście dni. Kończą się wakacje, zaczyna się szkoła, trzeba wozić dzieci do szkoły, do lekarza, musimy normalnie funkcjonować i to nam zapewni właśnie jedna z usług assistance. E, A na koniec całej historii centrum alarmowe e, wykona ostatnią usługę, czyli dostarczy nam z Krakowa naprawiony pojazd pod dom. Dlatego też ta historia pokazuje, że mając taki pakiet usług assistance jesteśmy realnie chronieni, nasze wakacje mogą się skończyć szczęśliwie i przejście w rok szkolny również może się odbyć bez żadnych problemów. Warto mieć kompleksowe ubezpieczenie z pakietem usług assistance. To w tej chwili realna pomoc nie tylko samego holowania w sytuacji na drodze.